Cześć! Test nowego Forda Fiesty ST już za nami. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, to zapraszam. A niedawno kurację odmładzającą przeszedł również Focus ST. Zatem dzisiaj sprawdzimy kompaktowego hot hatcha Forda. Zaczynamy! To ostatnia generacja Forda Focusa ST. Producent już zapowiedział, że następcy się nie doczekamy. Bieżące wcielenie ma być produkowane do 2025 roku. Co potem? Zapewne jakiś elektryczny crossover. Dlatego cieszmy się tym autem, póki możemy, tym bardziej, że Focus ST to ciągle solidny zawodnik. Pod maską nadal pracuje tu silnik 2.3 EcoBoost, czyli jednostka znana z trzeciej generacji Focusa RS. Dane techniczne po liftingu pozostały bez zmian. Moc to nadal 280 koni, sprint do setki trwa 5,7 sekundy, a maksymalnie pojedziemy 250 km na godzinę. To w sumie typowe wartości dla przednio-napędowych hot hatchy, ale w Focusie całą robotę robi pojemność silnika. 2,3 litra to już stosunkowo duża jednostka i bije od tego silnika taka duża energia. Jednostka bardzo dobrze ciągnie już od dolnego zakresu, niestety jej minus jest taki, że ostatni 1000 obrotów nie jest już taki ostry. Jednak znika wtedy ta liniowość. No i druga kwestia też jest taka, że mocniejsza Meganka Trophy czy Civic Type R są jednak zauważalnie szybsze, szczególnie powyżej 100 km na godzinę. Do jazdy jeszcze wrócimy. Na razie skupmy się na tym, co zmienił facelifting. Nowości są bliźniacze do tych, które dotknęły zwykłe wersje Focusa. Począwszy od przodu, mamy tu inaczej zarysowane zderzaki, przeniesiony na grill znaczek Forda oraz nowe matrycowe reflektory. Z tej perspektywy nowy Focus ST bardzo przypomina mi odświeżonego Hyundai'a i30N. Z tyłu w oczy rzucają się przydymione lampy, dochodzi do tego też nowy wzór felg. Pojawił się też lakier o nazwie Mean Green, który znamy już z Pumy ST. W środku nowością są fotele sygnowane napisem Ford Performance. Te same co w Fieście, choć tutaj mają one elektryczną regulację. Są dość podobne do poprzednich Recaro, ale wydają się być nieco szersze. O ile jednak w Fieście nowe kubełki są praktycznie jedyną nowością w środku, tak w Focusie dostajemy coś jeszcze. Nowy system Sync 4. Opowiadał już o nim Marcin w teście zwykłej odmiany. Ja w telegraficznym skrócie powiem, że plus systemu jest taki, że ma świetną rozdzielczość, natomiast minusy to taka sobie płynność działania i pozbycie się fizycznego panelu klimatyzacji. No i tak duży ekran na szczycie deski Focusa wygląda trochę jak wklejony na szybko, bo w sumie tak właśnie było.
Ogólnie wnętrze Focusa ST jest ciemne i nie ma zbyt wielu sportowych akcentów. Najważniejsze kryteria są jednak spełnione. Fotel dobrze trzyma w zakrętach, kierownica przyjemnie leży w dłoniach, a skrzynia biegów pracuje jak to w Fordach, daje dużą satysfakcję.
Focusa ST można też kupić z siedmiobiegowym automatem, ale nasz egzemplarz ma klasyczny manual. I ja osobiście w aucie tego typu zdecydowanie preferuję taką skrzynię. Kiedyś opowiadałem o tym na przykładzie Meganki Trophy. Jednak w hot hatchu moim zdaniem chodzi o to, żeby odbierać jak najwięcej bodźców i dobry manual to zapewnia. To, co Focus lubi najbardziej, to zdecydowanie zakręty. Jest tu część tej magii, którą ma w sobie Fiesta ST. Mniejsza siostra jest jeszcze bardziej agresywna i błyskawiczna w swoich reakcjach, ale zestrojenie Focusa to również kawał dobrej roboty. Przede wszystkim mamy tu na pokładzie dyferencjał o ograniczonym poślizgu, a więc siła napędowa jest tu odpowiednio rozdzielana. Jeśli chcemy, Focus potrafi zarzucić tyłem, potrafi też iść jak po sznurku. Świetna jest przede wszystkim pierwsza faza po skręceniu kierownicą. Auto po prostu wtedy wgryza się w zakręt.
Układ kierowniczy ma bardzo krótkie przełożenie i czucie na wejściu w zakręt jest dobre, natomiast w dalszej fazie brakuje trochę informacji z kół. Focus po lifcie ma też dedykowane opony Pirelli P0, choć szczerze mówiąc Pilot Sporty 4S, które były zakładane w modelu przed liftem, dawały więcej trakcji.
Ogólnie pod względem jezdnym lifting wiele tu nie zmienił, dlatego moje odczucia mocno pokrywają się z testem z 2020 roku. Na szczęście Focus nadal świetnie brzmi, potrafi bardzo solidnie walnąć z wydechu i pod tym względem przypomina mi i30N. Szkoda tylko trochę tego sztucznie podbijanego dźwięku przez głośniki. Przy takim wydechu jest to zupełnie niepotrzebne.
Konkluzja z prowadzenia jest taka, że ST jest zdecydowanie ciekawszy od hot hatchy z koncernu Volkswagena i dość podobny do Hyundai'a i30N. Natomiast ponownie, Fordowi trochę brakuje do Renault i Hondy, tym razem pod względem takiej czystej ostrości i komunikacji z kierowcą tego, co robi auto.
Słowo jeszcze o tym, jak Focusem jeździ się na co dzień. W Fieście trochę na to narzekałem, natomiast tutaj jest lepiej, bo mamy adaptacyjne amortyzatory. W trybie normalnym jest akceptowalnie, auto jakoś specjalnie nie męczy. Szkoda jedynie, że nie dodano trybu indywidualnego, bo czasem przydałoby się połączyć miękkie zawieszenie z na przykład głośnym wydechem. Spalanie przy normalnej jeździe waha się od około 11 do 12 litrów w mieście, 9 na autostradzie i jakieś 7 w spokojnej trasie. Dynamiczna jazda to natomiast wyniki już pod 20 litrów.
Pora na ceny. I tutaj znowu ten sam problem co w Fieście. Oficjalnie Focusa ST na ten moment zamówić nie można. Cennik otwiera kwota 159 300 zł, natomiast nasz egzemplarz kosztuje niecałe 180 tysięcy. Konkurenci to oczywiście Golf GTI, Cupra Leon, i30N i Megane RS. Niedługo w sprzedaży pojawi się też nowa Honda Civic Type R, choć trudno powiedzieć, ile będzie kosztować. Focusowi zdecydowanie najbliżej do i30. Tutaj o wyborze decydują już detale i indywidualne upodobania.
Pamiętam, jak kilka lat temu na rynek wchodziła trzecia generacja Focusa RS. Było to naprawdę duże wydarzenie i praktycznie wszyscy interesujący się motoryzacją o tym aucie mówili. Szkoda trochę, że sportowy Focus nie żegna się z produkcją właśnie takim kolejnym mocnym uderzeniem. Bo nowy ST to bardzo dobre auto, daje dużo frajdy, nieźle skręca, świetnie brzmi, ale nie wyróżnia się niczym specjalnym na tle bardzo trudnej konkurencji. Co nie zmienia faktu, że i tak będzie za czym tęsknić, bo hot hatche to znakomite auta. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.
Jeżeli film Wam się spodobał, zachęcam do zostania naszym subskrybentem. Staramy się tworzyć więcej testów nowych samochodów. Zapraszam również do obejrzenia materiałów o innych hot hatchach. Do usłyszenia.